A szkoda, że dzisiaj tak pochmurno, ale zobacz, wiosna jest, przyszła, jest piękna olszyna w pięknym bardzo miejscu. Witajcie! Dzisiaj chciałybyśmy powiedzieć o olszynie i znalazłyśmy bardzo fajne miejsce. Olszyna uwielbia takie niskie, podmokłe przy strumykach, przy rzekach, a to dlatego, że bardzo dobrze sobie radzi w takich miejscach. Inne drzewa w naszym kraju niestety, jeśli postoją dłużej w wodzie, po prostu ich korzenie gniją i one giną. A olszyna potrafi, korzenie olszyny potrafią żyć bez tlenu bardzo, bardzo długo. Olszyna wyrasta nawet i do trzydziestu metrów, pokryta jest taką ciemno-brunatną korą z liczną ilością kreseczek takich.
Dobra, i mamy tutaj takie charakterystyczne gąsieniczki, te fioletowo-brunatne, to są męskie pączki kwiat, yy, kwiatowe. I teraz ważne jest, kiedy je zbieramy. Zbieramy je w takiej fazie, kiedy są lekko rozluźnione, ale mają jeszcze pyłek. Jak są już tak bardzo rozluźnione, jak na przykład ten, to pyłek z niego uciekł i większość substancji aktywnych również. Ale nie zbieramy takich pączków, które są tak bardzo zbite, bo jeszcze są substancje w nich po prostu nieaktywne. Musimy chwilę poczekać. Kolejne pączki to są pączki żeńskie. To są takie te małe szyszeczki, młodziutkie. Z nich później, w następnym roku, możemy zobaczyć takie charakterystyczne szyszki. Mogą być jednoroczne, a nawet trzyletnie będą wisiały na drzewie. One też są dobre do zbioru i do wykorzystywania. I jeszcze mamy takie charakterystyczne ostatnie pączki liściowe. To są te takie ładne, zagięte rogaliki.
Olszyna właśnie się rozmnaża poprzez, za pomocą wiatru, ale ze względu na to, że żyje w, przy rzekach, strumieniach, ich nas-, jej nasionka są bardzo lekkie, w związku z tym unoszą się na wodzie i łatwo po prostu im się e, rozprzestrzenić dalej i szukają nowych miejsc do zasiedlenia właśnie w okolicach e, strumieni i rzek i jeziorek.
Ale w ogóle olszynę możemy jeszcze wykorzystać też zimą, nawet jak jeszcze nie ma tych pączków nowych, to zawsze są piękne takie szyszeczki. Szyszeczki zeszłoroczne albo nawet trzyletnie mogą być. I to z nich też zawsze możemy sobie coś przygotować.
Olszynę w tej chwili bardzo łatwo rozpoznać i to z daleka, dlatego że jej kolor, te gąsienice właśnie, te, owo-, te kwiaty męskie nadają taki ciemnofioletowy kolor i po prostu pięknie to wygląda w słońcu i z bardzo daleka widać olszynę.
Taki fioletowy, charakterystyczny kolor. Ale jak ktoś nie rozpoznaje kolorów albo jest taka pogoda jak dzisiaj, to zawsze możemy rozpoznać po szyszkach, po tych starych szyszkach. To jest moja metoda.
I teraz chciałybyśmy też pokazać jeszcze, co można przygotować sobie z tych i kwiatów męskich, tych glutów, ale też z tych szyszeczek zeszłorocznych czy nawet trzyletnich.
W ogóle zbieranie szyszek czy tych pączków, właśnie szczególnie tych żeńskich, bo męskie to szybciutko bierzemy, bo to są charakterystyczne duże gąsieniczki, ale te żeńskie to jest naprawdę mega nauka cierpliwości. To teraz sobie nazbieramy zarówno tych męskich, jak i żeńskich e, pączków i pokażemy Wam, co można z nich super zrobić dla skóry i na włosy. Ale mamy skarby śliczne te pączusie, co?
Udał nam się dzisiaj zbiór.
I co? A pamiętasz, co w medycynie ludowej z nich robiono?
Tak, z tych starych szyszeczek odwar y, bardzo dobrze się sprawdzał jako okłady do przemywania ran, stłuczeń, owrzodzeń, ale też jeśli ktoś miał problem z biegunką, taki odwar osłodzony cukrem do popijania.
Z tych męskich pączków przygotowywano napar i płukano nim gardło przy zapaleniu gardła, migdałów. No i jeśli ktoś miał problemy z krwawiącymi dziąsłami, to też się super to sprawdzi. To, to co? Idziemy działać!
Zapraszamy!
Olcha ma bardzo ciekawy skład fitochemiczny. Wszystkie składniki zawierają lupeol, betulinę, kwas betulinowy, alantoinę. Poza tym zawierają jeszcze garbniki, taniny. W ogóle taniny to są takie bardzo ciekawe związki, bo to jest coś, co roślinka wytwarza w celach obrony przed roślinożercami, przed czynnikami środowiska. Po pierwsze mają zdolność pochłaniania wolnych rodników, w związku z czym chronią roślinę przed działaniem wolnych rodników i chronią też roślinę, ale jak my stosujemy, to nas też chronią przed działaniem wolnych rodników i przed starzeniem się na przykład skóry. Poza tym mają bardzo taki cierpki, gorzki smak i są po prostu niesmaczne dla zwierząt i bardzo często to ratuje im życie, bo zwierzęta ich nie lubią.
Czyli reasumując, te wszystkie składniki, które znajdują się w olsze, będą działały przeciwgrzybiczo, przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie, przeciwtrądzikowo i bardzo dobrze nas właśnie chronią, jak to Marta powiedziała, przeciw wolnym rodnikom.
A teraz przygotujemy sobie z nich napary i odwary i pokażemy, na co można wykorzystać na skórę i na włosy.
Przygotujemy sobie napary z męskich kwiatów olchy. Łyżkę taką bierzemy tych naszych glutków. Spryskujemy alkoholem właśnie po to, bo roślinka podczas rozdrabniania wydziela enzymy, które mogą nam niszczyć składniki aktywne. A tak alkohol je dezaktywuje, enzymy. Wrzucamy do garka, zalewamy szklanką wody gorącej wrzątku i odstawiamy na okres około dwudziestu minut. Po tym czasie mamy gotowy napar. Teraz przygotujemy sobie też napar, tym razem na mleku, czyli też łyżkę y, tych męskich kwiatów. Spryskujemy alkoholem, rozdrabniamy, wrzucamy do garka, zalewamy szklanką gorącego mleka i też odstawiamy na okres około dwudziestu minut. Po tym czasie filtrujemy i mamy gotową.
Mleko ma takie super właściwości, że jest emulsją i zawiera w sobie zarówno składniki, yy, które są rozpuszczalne i w wodzie, i w tłuszczach. W związku z tym wyciągniemy więcej substancji aktywnych, które zawarte są w pączusiach.
A ze zdrewniałych szyszeczek przygotujemy sobie odwar, czyli łyżka takich szyszeczek i zalewamy ciepłą wodą i pozostawiamy i gotujemy przez okres około dwudziestu minut. Po tym czasie odstawiamy na kolejne trzydzieści i mamy gotowy odwar do użytku. Mamy przygotowane już odwary i napary,
Zobaczcie, jaki ma bardzo charakterystyczny kolor ten odwar. Yy, napar jest dużo jaśniejszy. No i tutaj jeszcze też ten nasz napar na mleku. I teraz Wam powiemy, co możemy, jak je wykorzystać na skórę i na włosy. Przede wszystkim taki napar z, pamiętacie, z tych męskich pączków, czyli tych, można powiedzieć, takich glistek, można wykorzystać, jeśli mamy trądzik, trądzik łojotokowy, sterydowy, taki trądzik, z którym sobie w ogóle nie możecie poradzić, bo macie go od kilku lat i już nic właściwie na niego nie działa. Przemywajcie sobie po każdym myciu skóry twarzy, przemywać sobie skórę właśnie takim naparem, nawet kilka, kilkanaście razy dziennie. I zobaczycie, jak te gruczoły łojowe się uspokoją, nie będą tak szybko pędziły, będą y, spokojniejsze i cały ten trądzik powinien się wyciszyć. Wadą tego jest, że może to trochę przesuszać, dlatego dużo efektywniejsze byłoby y, przecieranie właśnie takim naparem na mleku, bo mleko jest już emulsją i też zawiera związki tłuszczowe, w związku z tym będziemy trochę też natłuszczać tą skórę, nie będziemy powodować jej takiego przesuszenia. Więc to są skarby na skórę, na skórę łojotokową i trądzikową.
a przygotowany nasz odwar z szyszek możemy z powodzeniem wykorzystać w, przy wcierce do włosów, tak? W skórę głowy. Dlatego przy takich problemach jak łysienie przedwczesne, też przy tym, kiedy nam włosy zaczynają siwieć przedwcześnie, ale jeśli my nie mamy połysku, jeśli są łamliwe, z powodzeniem nasz odwar z szyszek się sprawdzi.
Tylko to nie jest napar czy odwar do stosowania dla blondynek, bo on niestety ale przyciemnia włosy, w związku z tym tylko brunetki.
To są nasze pierwsze zbiory w tym roku, nasze skarby z olchy, które mogłyśmy sobie wykorzystać. To jest taka pierwsza oznaka nadchodzącej wiosny.
Będziemy szukać w lesie dalszych skarbów do wykorzystania na skórę i na włosy.
I będziemy się dzielić tym.
A Was serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa!